Pan Disney zaprasza, zaprasza do, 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 do świata e, swoich filmów, a te, w tych filmach wiadomo, że jednym, jednym z elementów jest muzyka, a w tej muzyce to, co najbardziej zapamiętujemy, no to są piosenki. Wychodząc temu naprzeciw, no, postanowiliśmy zrobić mm, koncert i zainscenizować te, te piosenki. Oczywiście wybór jest ogromny, dlatego ja po prostu zapytałem dzieci. Zrobiłem taki mały ranking i, i na podstawie tego wybrałem piosenki, które według nich są naj, najbardziej lubiane i chcieliby zobaczyć na scenie. Na pewno będzie, o tak jak tu na w tej próbie widzieliście, Króla Lwa, Małą Syrenkę, będzie Piękna i Bestia, będzie Kraina Lodu, będzie Zwierzogród, no i parę innych jeszcze. I przyświecała nam taka idea, żeby dla tej młodszej widowni zrobić takimi samymi środkami koncert, jak robimy dla dorosłych. I tu nie było żadnej taryfy ulgowej, jeśli chodzi o, o to, że on będzie lżejszy, mniej intensywny. Jest bardzo wymagający, bo te utwory, one są pisane przez znakomitych twórców, muzyków, którzy tworzą najlepsze teraz światowe musicale.
E, Kostiumy są piękne, są kolorowe, to co ma przykuwać uwagę, pomagają nam w, w tworzeniu postaci, we wcielaniu się i mieliśmy bardzo dużą radość i dobrze było sobie przypomnieć te bajki. E, I to też było wspaniałe, jak wracało się do tych wspomnień, e, które odkopywały się z każdą kolejną sceną.
Mamy ogromny fun z tego, ale też to jest ciężka praca. E, Przebiórki są wymagające, bo wymagają od nas nie tylko i wyłącznie e, zmiany kostiumu, ale bardzo często też uczesania czy nakrycia głowy, więc jest to kompletna metamorfoza. No a tych numerów jest całkiem sporo i musimy się przeistaczać za każdym razem w zupełnie inną postać, przez morskie stworzenie, e, po księżniczkę, po, po papuszkę na przykład z, z Afryki. Także no jest, jest to wyzwanie, jest to też spełnienie marzeń, myślę. My staramy się odwzorować te bajki jeden do jednego, żeby tutaj nic nie oszukiwać, żeby dać e, to tak, jak to zostało przedstawione w filmach, więc jest bogato, e, jest kolorowo, jest wdzięcznie, ale też nasz koncert ma walor edukacyjny, także myślę, że każdy znajdzie tam coś dla siebie.